Czy wyobraża sobie pani lub pan sytuację, w której otwiera koperty z zusu i widzi kwotę, która jest niższa niż się spodziewał? Albo wyższą, ale nikt nie wyjaśnił dlaczego. Dokładnie to przeżyło kilkaset tysięcy polskich emerytów w ostatnich tygodniach. I dzisiaj opowiem Państwu historię, która może dotyczyć również pani lub pana portfela. Nazywam się Piotr, prowadzę ten kanał od trzech lat i staram się wyjaśniać wszystko, co dzieje się wokół naszych emerytur, rent i dodatków. Dzisiaj musimy porozmawiać o czymś, co zaskoczyło nie tylko emerytów, ale nawet ekspertów od prawa emerytalnego, bo to, co wydarzyło się w Sejmie kilka dni temu, może całkowicie zmienić to, ile pieniędzy trafi na państwa konto w najbliższych miesiącach. Zacznijmy od początku. Wszyscy pamiętamy waloryzację marcową, prawda? To ten moment w roku, kiedy nasze emerytury i renty rosną zgodnie ze wskaźnikiem inflacji. W marcu tego roku było to siedem procent, może osiem procent. W zależności od tego, jaką emeryturę pani lub pan otrzymuje. Dla kogoś, kto dostaje dwa tysiące złotych miesięcznie, to oznaczało wzrost o około sto czterdzieści złotych. Nie jest to fortuna, ale w dzisiejszych czasach każda złotówka się liczy, prawda? No więc wszyscy się przyzwyczailiśmy do tej marcowej waloryzacji. Przychodzi wiosna, przychodzi podwyżka. Tak było od lat. Tymczasem w tym roku pojawiło się coś zupełnie nieoczekiwanego. Proszę sobie wyobrazić taką scenę. Pani Janina, siedemdziesiąt dwa lata, emerytka z Kielc, stoi w kolejce w oddziale zusu. Przyszła zapytać o swoją emeryturę, bo zauważyła, że na koncie pojawiła się dziwna kwota. Nie taka jak zwykle. Przed nią w kolejce stoi jeszcze dziesięć osób. Czeka pół godziny, może czterdzieści minut. W końcu podchodzi do okienka i pyta: przepraszam, ale dlaczego moja emerytura jest inna niż w zeszłym miesiącu? Przecież waloryzacja była w marcu. I tutaj pracownik zusu mówi coś, czego pani Janina kompletnie się nie spodziewała. To przez decyzję Sejmu. Słyszy. Wprowadzono dodatkowy mechanizm wyrównawczy. Dodatkowy mechanizm wyrównawczy? Co to w ogóle znaczy? Otóż Sejm, i to jest ta wiadomość, która zelektryzowała środowisko emerytalne, przegłosował nową ustawę, która przewiduje dodatkowe wyrównanie dla osób, które przeszły na emeryturę w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dlaczego akurat te lata? Bo to właśnie wtedy inflacja zaczęła gwałtownie rosnąć, a waloryzacje nie nadążały za tempem wzrostu cen. Mówiąc wprost, te roczniki emerytów dostały podwyżki, ale te podwyżki okazały się za małe w stosunku do tego, jak drogo zrobił się chleb, prąd, gaz i wszystko inne. I teraz Sejm mówi, e, dobra, to naprawimy ten błąd, ale I tutaj zaczyna się naprawdę ciekawy fragment. Nie wszyscy dostaną tę samą kwotę. Nie ma jednej uniwersalnej podwyżki dla wszystkich. To zależy od tego, kiedy dokładnie pan lub pani przeszedł na emeryturę, ile lat składek pan lub pani odprowadził i jaka była pana lub pani podstawowa emerytura w momencie przejścia na świadczenie. Zaraz wyjaśnię, kto dostanie ile, ale najpierw muszę Państwu powiedzieć o jednej rzeczy, która jest absolutnie kluczowa. Ta ustawa nie weszła jeszcze w życie. Tak, dobrze Państwo słyszą. Sejm przegłosował projekt, ale ustawa musi jeszcze przejść przez Senat, a potem wrócić do Sejmu na ostateczne zatwierdzenie. To wszystko powinno się wydarzyć do końca listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli dosłownie za kilkanaście dni. A wypłata środków, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ma ruszyć w grudniu. Dokładnie mówiąc, do dwudziestego grudnia. No dobrze, wróćmy teraz do najważniejszego pytania. Ile to będzie? Jeśli pan lub pani przeszedł na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym roku, wyrównanie wyniesie średnio trzysta pięćdziesiąt złotych. To kwota jednorazowa, która trafi na konto razem z grudniową emeryturą. Jeśli przeszedł pan lub pani na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kwota jest nieco niższa, około dwieście osiemdziesiąt złotych. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi dwieście dziesięć złotych, a rok dwa tysiące dwudziesty trzeci sto sześćdziesiąt złotych. Ale uwaga, no to są średnie kwoty. W praktyce może być inaczej. Dlaczego? Bo ZUS będzie przeliczał każdą emeryturę indywidualnie. Weźmie pod uwagę pana lub pani staż pracy, wysokość składek, moment przejścia na emeryturę i na tej podstawie wyliczy dokładną kwotę wyrównania. I teraz pojawia się pytanie, które pewnie nurtuje większość z Państwa. Skąd mam wiedzieć, ile dokładnie dostanę? Odpowiedź brzmi: ZUS wyśle Państwu decyzję. Powinni ją Państwo dostać w formie papierowej, jeśli nie macie Państwo ePUAP czy profilu zaufanego. Decyzja ma przyjść najdalej do dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tej decyzji będzie napisane czarno na białym. Tyle a tyle złotych wyrównania przysługuje pani lub panu z tytułu mechanizmu wyrównawczego za lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę Państwu powiedzieć. Nie wszyscy dostaną te pieniądze. Dlaczego? Bo są pewne warunki. Po pierwsze, musi pan lub pani być w Polsce zameldowany na pobyt stały. Jeśli mieszka pan lub pani za granicą i pobiera emeryturę z polskiego zusu, to niestety to wyrównanie panu lub pani nie przysługuje.
Po drugie, emerytura nie może przekraczać określonego limitu. dziesięć limit to cztery tysiące pięćset złotych brutto miesięcznie. Jeśli pan lub pani dostaje więcej, wyrównanie nie będzie naliczone. Dlaczego? Bo ustawa zakłada, że osoby z wyższymi emeryturami nie ucierpiały tak bardzo na inflacji jak osoby z niższymi świadczeniami. Czyli podsumowując, jeśli pan lub pani przeszedł na emeryturę między dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, ma emeryturę poniżej czterech i pół tysiąca złotych brutto i mieszka w Polsce na stałe, to dostanie pan lub pani wyrównanie w grudniu. I teraz pewnie myślą państwo, dobrze, dobrze, ale co z tymi, którzy przeszli na emeryturę wcześniej? Co z tymi, którzy są na emeryturze od dziesięciu do piętnastu lat? No i tutaj jest ten dramatyczny zwrot, o którym mówiłem na początku. Dla osób, które przeszły na emeryturę przed rokiem dwa tysiące dwudziestym, nie ma żadnego wyrównania w tej ustawie. Nic. Zero. Ani złotówki. I to wywołało burzę. Setki tysięcy emerytów, którzy również ucierpieli na inflacji, a może nawet bardziej, bo są na emeryturze dłużej, czują się pominięci. W mediach pojawiły się protesty, petycje, listy otwarte do ministra rodziny i polityki społecznej. Ludzie pytają, dlaczego my nie dostajemy nic? Przecież my też płacimy za prąd, za żywność, za leki. Dlaczego mechanizm wyrównawczy obejmuje tylko te cztery lata? Rząd odpowiada, że to kwestia budżetu, że nie ma pieniędzy, żeby objąć wszystkich, że trzeba było wybrać grupy, które ucierpiały najbardziej w krótkim okresie i to właśnie te lata, dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, były najtrudniejsze pod względem relacji inflacji do waloryzacji. Ale czy to wystarczające wytłumaczenie? Wielu ekspertów mówi nie. Organizacje emeryckie zapowiadają, że będą naciskać na rozszerzenie ustawy również na wcześniejsze roczniki. I jest szansa, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pojawi się kolejna nowelizacja, która obejmie również tych, którzy przeszli na emeryturę przed dwa tysiące dwudziestym rokiem. Ale to są plany na przyszłość. Na razie mamy to, co mamy. A co mamy? Mamy ustawę, która, jeśli wejdzie w życie zgodnie z planem, da kilkuset tysiącom polskich emerytów jednorazowe wyrównanie w wysokości od stu sześćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu złotych średnio. Pieniądze mają trafić na konta do dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. ZUS wyśle decyzję do dziesiątego grudnia. I teraz najważniejsze, co pan lub pani powinien zrobić? Po pierwsze, jeśli przeszedł pan lub pani na emeryturę między dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, nic.
Nie musi pan ani pani składać żadnego wniosku. ZUS wszystko zrobi automatycznie. Wyliczy kwotę, wyśle decyzję, przeleje pieniądze. Jedyne, co musi pan lub pani zrobić, to sprawdzić pocztę w pierwszej połowie grudnia i upewnić się, że decyzja dotarła. Po drugie, jeśli uważa pan lub pani, że kwota wyrównania jest za niska albo została błędnie naliczona, ma pan lub pani prawo złożyć odwołanie. Można to zrobić w ciągu czternastu dni od otrzymania decyzji. Odwołanie składa się do Z U S-u, najlepiej osobiście w oddziale albo listą poleconym. Po trzecie, jeśli przeszedł pan lub pani na emeryturę przed rokiem dwa tysiące dwudziestym i czuje się pan lub pani pominięty, proszę śledzić informacje. Bardzo możliwe, że w przyszłym roku rząd wróci do tematu i rozszerzy mechanizm wyrównawczy również na wcześniejsze roczniki. Warto być na bieżąco. I na koniec jeszcze jedna rzecz. Wiem, że wiele osób, które oglądają ten film, jest zmęczonych całą tą sytuacją. Zmęczonych czytaniem ustaw, decyzji, pism z Z U S-u, zmęczonych kolejkami, telefonami na infolinię, brakiem jasnych odpowiedzi. Rozumiem to, naprawdę rozumiem. I właśnie dlatego staram się tutaj na tym kanale wyjaśniać wszystko językiem zrozumiałym, bez prawniczych zawiłości, bez politycznych gierek, bo państwo zasługują na jasność. Zasługują na to, żeby wiedzieć, co się dzieje z państwa pieniędzmi, z państwa emeryturami, z państwa przyszłością. Jeśli ten film był dla pani lub pana pomocny, proszę zostawić subskrypcję. Staram się regularnie nagrywać filmy o wszystkich nowościach z zusu, o waloryzacjach, dodatkach, trzynastkach, czternastkach, wszystkim, co dotyczy emerytur i rent, bo wiem, że ta wiedza jest państwu potrzebna. I proszę pamiętać, jeśli coś jest niejasne, jeśli ma pan lub pani pytania, proszę śmiało pisać w komentarzach. Odpowiadam na każdy komentarz w miarę możliwości i zawsze staram się pomóc. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, grudniowa emerytura może być tym razem odrobinę wyższa. A to zawsze dobra wiadomość. Do usłyszenia.